Wprowadzenie do marketingu cyfrowego. Dlaczego projekt WISE koncentruje się na kursie marketingu cyfrowego? Projekt Women Inspired Supporting Entrepreneurship WISE rozwija umiejętności kobiet przedsiębiorców poprzez wiedzę ekspertów, narzędzia i budowanie społeczności w celu dzielenia się wiedzą. Wspiera kobiety przedsiębiorców poprzez rozwijanie ich umiejętności w zakresie marketingu cyfrowego i handlu elektronicznego poprzez szkolenie online, tak aby kobiety mogły rozwijać swoją działalność, otwierać się na nowe rynki i uczestniczyć w globalnej gospodarce. Projekt udostępnia również forum do budowania społeczności, w której można nawiązywać kontakty z innymi kobietami przedsiębiorcami, jak też inspirować kobiety do zakładania firm. Kurs marketingu cyfrowego obejmuje szereg modułów rozwijających wiedzę i umiejętności kobiet przedsiębiorców w celu tworzenia tożsamości internetowej dla ich firmy oraz listę przydatnych narzędzi i przykłady dobrych praktyk w biznesie. Treść jest przygotowywana przez ekspertów i dostosowana zarówno do początkujących, jak i bardziej doświadczonych osób, aby rozwijać obecne umiejętności kobiet przedsiębiorców w ramach kursu realizowanego we własnym, indywidualnym tempie. Wpływ COVID-19. Biorąc pod uwagę wpływ COVID-19 na gospodarkę i sposób, w jaki pandemia zwiększyła wykorzystanie handlu elektronicznego do kupowania i sprzedawania, niezwykle ważne jest, aby kobiety przedsiębiorcy zbudowały silną strategię marketingu cyfrowego i handlu elektronicznego w internecie, aby nawiązały kontakt z konsumentami i zwiększyły przychody poprzez rozszerzanie swojej działalności poza obszar lokalny. Portal edukacyjny i społecznościowy dla kobiet przedsiębiorców ułatwi im dostęp do ustawicznego kształcenia i szkolenia zawodowego. Kurs szkoleniowy online będzie stanowić wartość dodaną do wszelkich innych szkoleń oferowanych kobietom przedsiębiorcom w ich regionie i umożliwi dalsze doskonalenie swoich umiejętności w zakresie zastosowania marketingu internetowego i handlu elektronicznego. Marketing cyfrowy. Co to takiego? Marketing cyfrowy, zwany również marketingiem online, to promocja marek w celu nawiązania kontaktu z potencjalnymi klientami za pomocą internetu i innych form komunikacji cyfrowej. Marketing cyfrowy składa się z kilku obszarów działań i są to optymalizacja wyszukiwarek, SEO, e-mail marketing, media społecznościowe, reklama internetowa, płatność za kliknięcie, marketing treści, marketing afiliacyjny oraz wszelkiego rodzaju reklamy dostarczane użytkownikowi przez internet.
SEO. Optymalizacja pod kątem wyszukiwarek to strategia marketingowa mająca na celu zwiększenie ruchu klientów na stronie Twojej firmy, sklepu internetowego. Do najważniejszych elementów, które należy wziąć pod uwagę podczas optymalizacji strony internetowej, należą jakość treści, poziom zaangażowania użytkownika, dostosowanie do urządzeń mobilnych, liczbę i jakość linków przychodzących. W SEO musisz monitorować wydajność swojej strony i wprowadzać odpowiednie poprawki, aby nadążyć za trendami związanymi z wyszukiwarkami. Więcej informacji na temat SEO oraz linki do narzędzi wspierających SEO znajdziesz na platformie w module SEO. E-mail marketing to strategia marketingowa oparta na wiadomości promocyjnej wysłanej z nadzieją, że potencjalny klient kliknie i kupi. Jednak realizacja jest znacznie bardziej złożona i obejmuje techniki, takie jak automatyzacja marketingu, która pozwala segmentować i planować wiadomości e-mail tak, aby skutecznie spełniały potrzeby klienta. Więcej informacji na temat e-mail marketingu oraz linki do narzędzi wspierających e-mail marketing znajdziesz na platformie w module e-mail marketing. Marketing w mediach społecznościowych to zwiększanie ruchu i świadomości marki poprzez angażowanie ludzi, poprzez udostępnianie i komentowanie. Ponieważ marketing w mediach społecznościowych obejmuje aktywne uczestnictwo odbiorców, stał się popularnym sposobem przyciągania uwagi klientów przez przedsiębiorców. Zakup bezpośredni może nawet nie być celem Twojej strategii marketingowej w mediach społecznościowych. Wiele marek korzysta z marketingu w mediach społecznościowych, aby nawiązać dialog z odbiorcami, zamiast zachęcać ich do natychmiastowego wydawania pieniędzy. Takie budowanie marki i lojalności klientów z czasem przekłada się na sprzedaż i zysk. Więcej informacji na temat mediów społecznościowych oraz linki do narzędzi wspierających social media znajdziesz na platformie w module Social Media. Reklama internetowa. Kampania typu Pay per Click prezentuje reklamy na stronach www, gdzie przedsiębiorca płaci za każdym razem, gdy ktoś ją kliknie. Ten rodzaj marketingu cyfrowego wymaga uwagi w poniższych obszarach: jakość reklamy, trafność słowa kluczowego, jakość strony docelowej, oferowana kwota. Niezależnie od tego, co wybierzesz jako docelowe konwersje, czyli efekty, w kampanii Pay per Click wyniki takiej reklamy należy na bieżąco śledzić i zmieniać w zależności od efektów. Content marketing to strategia oparta na dystrybucji odpowiednich i wartościowych treści do grupy docelowej. Celem content marketingu jest przyciągnięcie leadów, kontaktów i przekształcenie ich w klientów. Robi to jednak inaczej niż tradycyjna reklama. Zamiast skusić potencjalnych klientów potencjalną wartością produktu lub usługi, oferuje wartość za darmo w postaci materiałów pisemnych, blogi, referencje.
Więcej informacji na temat content marketingu oraz linki do narzędzi wspierających content marketing znajdziesz na platformie w module Content Marketing. Marketing afiliacyjny pozwala zarabiać pieniądze, promując biznes innej osoby. Biznesowo taki model działa dzięki dzieleniu się przychodami. Marketing cyfrowy dla business to business czy business to customer. Co działa lepiej? Marketing cyfrowy działa zarówno dla firm B2B, jak i B2C, ale musisz zrozumieć. Klienci B2B mają zwykle dłuższe procesy decyzyjne, a tym samym dłużej podejmują decyzje o zakupie. Klienci B2C zwykle lepiej reagują na krótkoterminowe oferty i wiadomości. Transakcje B2B są zwykle oparte na logice i rekomendacjach. Treści B2C są bardziej oparte na emocjach, koncentrując się na tym, aby klient poczuł się dobrze z zakupem. Decyzje B2B zwykle wymagają wkładu pracy więcej niż jednej osoby. Materiały marketingowe, które najlepiej wpływają na te decyzje, zwykle można udostępniać i pobierać. Z drugiej strony klienci B2C preferują kontakt jeden na jednego z marką. Firma z produktem o wysokiej cenie może oferować bardziej pouczające i poważne treści. Twoja strategia zawsze musi być ukierunkowana na właściwego klienta, niezależnie od tego, czy prowadzisz działalność B2B czy B2C. Korzyści dla biznesu. Marketing cyfrowy dociera do dużego grona odbiorców, ale oferuje też znacznie więcej konkretnych korzyści, takich jak szeroki zasięg geograficzny, znosi bariery lokalizacji. Marketing cyfrowy niesie ze sobą niższe koszty startu biznesu i jego utrzymania. Dzięki marketingowi cyfrowemu możesz stworzyć tylko jeden element treści, który odpowiednio wykorzystasz w wielu miejscach. Marketing cyfrowy zapewnia znacznie większą elastyczność i kontakt z klientem w przypadku wydatków na reklamę. Marketing cyfrowy zapewnia wymierne wyniki dzięki prostym narzędziom analitycznym, z których można korzystać w czasie rzeczywistym. Marketing cyfrowy umożliwia zbieranie danych o klientach w sposób, w jaki nie jest to możliwe w przypadku marketingu offline. Dane gromadzone cyfrowo bywają dużo bardziej precyzyjne i konkretne. Łatwiejsza jest wtedy personalizacja oferty dla klienta. Marketing cyfrowy pozwala komunikować się z klientami w czasie rzeczywistym, co pozwala lepiej dbać o jego potrzeby. Twoja aktywność w mediach społecznościowych pozwala zaangażować klientów, którzy udostępniają Twoje treści i tym samym budują większy zasięg dotarcia z ofertą do innych kupujących, rekomendacje i opinie.
Interaktywność zwiększa lojalność wobec marki. Twoi klienci stają się aktywnymi klientami. Kupili raz, wrócą na zakupy. Marketing cyfrowy umożliwia klientom podejmowanie działań natychmiast po obejrzeniu reklamy lub treści. Łatwe i wygodne konwersje. Marketing cyfrowy buduje wzrost. Marketing cyfrowy powinien być jednym z głównych celów w ogólnej strategii marketingowej niemal każdej firmy. Nigdy wcześniej nie było sposobu na utrzymywanie tak spójnego kontaktu z klientami. Nic innego nie oferuje takiego poziomu personalizacji, jaki mogą zapewnić dane cyfrowe. Im bardziej wykorzystasz możliwości marketingu cyfrowego, tym bardziej będziesz w stanie zrealizować potencjał wzrostu swojej firmy. Jak korzystać z kursów marketingu cyfrowego WISE? Kursy marketingu cyfrowego WISE zostały przygotowane w formie modułów składających się z filmów, narzędzi i najlepszych przykładów przygotowanych we współpracy z kobietami przedsiębiorcami. Te trzy rodzaje materiałów są ze sobą powiązane, również połączone aktywnymi linkami w tekstach. Filmy mają na celu ogólne przedstawienie tematu, inspirację do wykorzystania w biznesie, wskazanie korzyści lub ograniczeń oraz zaprezentowanie informacji, krok po kroku, jak zrealizować pomysł marketingowy. Toolbox to lista przydatnych narzędzi wraz z odnośnikami do stron internetowych, na których można rozpocząć bezpłatny okres próbny proponowanego narzędzia lub dowiedzieć się więcej. Studia przypadków, case study, pokazują przykłady wdrożeń narzędzi w konkretnych, dobrze prosperujących biznesach, nie tylko w Polsce, ale i w innych krajach Europy. Poszczególne moduły można przeglądać według potrzeb w dowolnej kolejności, ale sugerujemy zacząć od modułu Jak rozpocząć biznes cyfrowy. Na początek myśląc o przejściu z biznesu offline do biznesu online lub rozszerzeniu działań sprzedażowych na internet. Podsumowanie modułów kursów marketingowych. W tabeli na slajdzie możesz znaleźć tytuły kursów marketingowych, a po kliknięciu w link przejdziesz do strony internetowej, na której zgromadzone będą wszystkie interaktywne materiały do realizacji kursu, filmy, narzędzia, najlepsze praktyki. Wybierz interesujący Cię temat, kliknij w tytuł i zacznij korzystać z platformy. Czas rozpocząć naukę z kursami marketingu cyfrowego w projekcie WISE. W razie pytań skontaktuj się z nami na Facebooku.